Cześć, niezwykle miło mi Was przywitać w kolejnym odcinku. Dzisiaj temat ciekawy. Manual NC, NC ręcznie w języku polskim. Jak to działa i dlaczego nie działa zawsze. Co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować na pewno jakiś postprocesor do edycji. Ja wziąłem Haasa, nie ma to większego znaczenia. W większości postów będzie to działało i wyglądało dość podobnie. Otworzyłem sobie także dokumentację. Dokumentacja znajduje się manual pod tym samym linkiem, a także API, gdzie przejrzymy sobie Enter Functions, to co było w poprzednim odcinku. No właśnie, w poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że najlepszą opcją, najlepszym edytorem do edycji postprocesorów jest Visual Studio Code i pamiętamy o extension. Potrzebujemy extension do Fusiona, Fusion Post Processor Utility. Otworzyłem postprocesor w Visual Studio. Podłączyłem się pod GitHuba i mogę zacząć edycję. W poprzednim odcinku wspominałem, iż możecie w CNC Selector zasymulować tę ścieżkę w Visual Studio, zasymulować tę ścieżkę bez użycia Autodesk Fusion, aby przyspieszyć edycję. Natomiast nie zawsze mamy taki kod, jaki chcielibyśmy zasymulować i do tego jest specjalny postprocesor, aby dodać sobie do CNC Selector nasz plik CNC. Tak więc przechodzę do Autodesk Fusion, wezmę dla przykładu samo planowanie, Actions, Postprocess i wyszukuję posta Export CNC File to Visual Studio Code. Ten post powinien znajdować się w głównej bibliotece Fusiona i po wpisywaniu tej nazwy export powinien się znaleźć export CNC file to Visual Studio Code. OK. Nazwiemy sobie ten plik 1 test. Klikam post.
OK. I po chwili, po odświeżeniu w zakładce Custom, mój jeden test się znajduje na moim pliku has, czyli na moim pliku has CPS postprocesora. Klikając podwójnie na ten plik, uzyskuję te moje planowanie. OK. Manual NC znajduje się w zakładce Setup, w zakładce Ustawienie. No i tutaj mamy opcję Manual NC w języku polskim NC ręcznie, coś takiego. Z tym, że łatwiej nam będzie korzystać z tej opcji w języku angielskim, ponieważ te funkcje, te opcje, te możliwości w języku angielskim będą się zgadzać z tym, co jest w poście. Natomiast jeżeli korzystalibyśmy z języka polskiego, to musielibyśmy to jakoś sobie tłumaczyć w głowie. Ok, wiemy już, w jaki sposób jest kompilowany postprocesor. Mamy plik, w tym pliku znajdują się funkcje i poszczególne funkcje na odpowiednim etapie kompilacji są wyszukiwane. Tak więc, jeżeli weźmiemy, przygotowałem sobie taki folder, gdzie mam każdą z tych opcji Manual NC i dla przykładu użyjemy komentarz i te moje dwa planowania. Może dodajmy sobie więcej, dajmy sobie kilka i postproces 1 manual NC. OK. I jeszcze sekunda. OK.
Doskonale. Z tego, co mogę zauważyć, po moim planowaniu mam te komendy, jakie miałem zaznaczone w Fusionie: komentarz, stop, optional stop i pauza na 1 sekundę. OK. Tak więc założenie jest dość oczywiste, natomiast schody zaczynają się nieco niżej, jeżeli zjedziemy sobie w opcjach Manual NC, ponieważ o ile stop czy komentarz z założenia zawsze będzie działać, natomiast jeżeli wzięlibyśmy na action w tym przypadku, okay, ponownie to moje planowanie, nie wydarzyło się nic. Dlaczego? Odpowiedź jest następująca. Jeżeli korzystamy z opcji Manual NC, wyszukiwana jest enter function o nazwie, sobie przejdę, on manual NC. Tak więc on manual NC. Natomiast jeżeli ta funkcja on manual NC nie jest zdefiniowana, jest wykonywana kolejna funkcja, taka jaka została zdefiniowana tutaj w tej tabelce. Tak więc, jeżeli sobie spojrzymy na dokumentację i w dokumentacji Manual NC Commands, kawałek zjedziemy niżej, mamy tabelkę i ta tabelka nam mówi niezwykle istotną kwestię. Jak nazywa się dany command, czyli w jaki sposób się do niego dostać, ale mamy także listę, jakie funkcje są wykonywane w momencie, kiedy nie jest zdefiniowane on manual NC. Wiemy także, iż jeżeli użyjemy on manual NC dla poszczególnych NC manual, mogę dla pozostałych użyć tych funkcji, jakie są zdefiniowane. O co chodzi? Jeżeli skorzystałem z action i nie wydarzyło się nic, to odpowiedź jest taka: nie jest zdefiniowana żadna funkcja, jaka mogłaby wyświetlić nam kod. W przypadku action jest to oczywiście on manual NC albo on parameter. OK. Wyszukamy on parameter. Takowej funkcji nie ma. Tak więc, aby dodać nasz manual NC Action, potrzebujemy zdefiniować jedną z dwóch tych funkcji. Zacznijmy od zdefiniowania funkcji manual NC. Tak więc function on manual NC. Myślę, że możemy sobie to nawet skopiować. OK. Mamy funkcję on command. Doskonale. I na przykład pod tą funkcją dodam sobie kolejną. Kolejność nie ma znaczenia. I co my tutaj mamy? Mamy function on manual NC. Jako argumenty funkcji przyjmujemy command i value. Command to jest ta nasza nazwa i my potrzebujemy dla action command podłoga action. I wyświetlimy action message przecinek action.
Zapisuję. Mamy podwójne C. OK. I w tym momencie pojawiło się wykonanie funkcji onManualNC, write comment i w komentarzu dopisaliśmy tekst plus value, czyli tekst wypisany w Autodesk Fusion. Doskonale. Jeżeli skorzystalibyśmy z opcji, jakie wykonywane są w OnCommand, jeżeli nie są zdefiniowane w Manual NC, postprocess 1 Manual NC 3 jest. Odświeżymy sobie. Klikamy podwójnie. OK. I dostajemy komunikat o tym, że Open Door Command nie zostało zdefiniowane. Wynika to z tego, że ani on Manual NC, ani on Command nie ma definicji Open Door. Jeżeli mam kod M na mojej maszynie, aby otworzyć drzwi, najzwyczajniej w świecie mógłbym to dopisać do on command. Tak więc daję kolejny case z małej.
Wklejamy tę nazwę i write block, niech będzie open door. Return. Doskonale. Po zapisaniu nie mamy błędu z open door, natomiast mamy błąd z close door, czyli jeżeli dany manual NC korzysta z onCommand i nie chcemy go zdefiniować inaczej, niż jest w onCommand, czyli nie chcemy go zdefiniować inaczej w on manual NC, dopisujemy taką opcję i temat jest załatwiony. W przypadku, jeżeli chcemy zdefiniować tę funkcję poprzez on manual NC, dodajemy funkcję on manual NC w switch case, switch dajemy command i jako case poszczególne command, jakie chcemy zdefiniować. Expand manual NC powoduje, iż pozostałe, jakie nie zostały zdefiniowane w tej funkcji, zostaną wykonane według funkcji, jakie zostały zdefiniowane tutaj w tej kolumnie. OK. Dobrze, ostatni przykład. Zdefiniujemy sobie on pass through, czyli na przykład chcielibyśmy wypisać sobie jakiś odjazd przed wymianą narzędzia, albo jakiś odjazd, albo przejazd, jakiś dowolny kod wpisany manualnie. Potrzebowalibyśmy funkcji onPassThrough albo potrzebowalibyśmy funkcji onManualNC. O tym już wiecie doskonale. Zaczniemy od zdefiniowania tego poprzez onManualNC. Potrzebuję tej nazwy. Skopiowana. I w moim switch case przed default dodaję kolejny case. Wklejam moją nazwę i wyświetlam tekst Value. Doskonale. I wpiszemy manual NC, że to funkcja manual NC, abym o tym wiedział. I potrzebuję on pass through w moim CNC selector. Tak więc nazwiemy to 1 manual NC 5. Zgadzamy się, przechodzę do Visual Studio Code. Doskonale. Jak widać, mój manual NC z odjazdem na w tym przypadku pozycję X30 został wykonany. Mało tego, został wykonany także on pass through. Dlaczego? Dlatego, ponieważ nie dałem break po case. W tym przypadku wykonywana jest funkcja onManualNC. Wyszukujemy pass-through. Jeżeli znajdujemy, wyświetlamy write block manual NC z value, break, kończymy. Na tym się temat kończy. Jeżeli nie miałem break, to funkcja leciała dalej. Została wykonana funkcja expand manual NC. Expand manual NC wyszukiwał znowu funkcji onThrough w całym pliku postprocesora. No i jak się okazało, takowy plik się znalazł, czyli takowa funkcja była zdefiniowana u mnie w poście. Klikając podwójnie widzimy dokładnie, jaka była ścieżka do wyświetlenia tego G-kodu w pliku. Tak więc na początku on manual NC, później expand manual NC, on pass through, wykonanie funkcji write block i na końcu wykonanie funkcji write.